W związku z pełnioną funkcją przewodniczącej Miejskiej Komisji Wyborczej w Stawiskach mam zaszczyt wręczyć zaświadczenie o wyborze burmistrza Stawisk w latach dwa tysiące czternasty do dwa tysiące osiemnastego. Jest to siódma kadencja panu Krzysztofowi Rafałowskiemu. Gratuluję, życzę powodzenia, celowych decyzji.
Dziękuję bardzo.
Szanowny Panie Burmistrzu, mam zaszczyt w imieniu całej naszej lokalnej społeczności powitać Pana już nie tylko jako burmistrza elekta, ale zaprzysiężonego burmistrza obejmującego pełną władzę w Stawiskach. Zapewniam, że na tą chwilę oczekiwał nie tylko Pan. Wielkie emocje towarzyszyły także tym, którzy wyrazili zaufanie wobec Pana osoby, oddając głos w wyborach. Życzę, aby Pana zapał do pracy i zdobyte doświadczenie zaowocowały działaniami, które przyniosą wdzięczność i uznanie wszystkich mieszkańców miasta i gminy Stawiski oraz władz samorządowych na szczeblu powiatu i województwa. Niech każdy dzień pracy na stanowisku burmistrza rozpoczyna się dla Pana od życzliwych słów i uśmiechów mieszkańców, a kończy poczuciem dobrze wypełnionego obowiązku. Wszystkiego dobrego. Przewodniczący Rady Miejskiej w Stawiskach, Stawiski dziewiątego grudnia dwa tysiące czternastego roku. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Pani sekretarz, Pani Przewodnicząca. Szanowni Państwo sołtysi, sołtyso, sołtyski, mieszkańcy gminy Stawiski. Dziękuję za obdarzone mnie zaufanie, którym dało odzwierciedlenie w wyborach. Będę starał się spełniać swoją funkcję należycie, jak to było przedstawione w rocie, zgodnie z prawem i dla dobra mieszkańców gminy. Myślę, że wybór Państwa będzie jak najbardziej godny zaufania, a moje postępowanie będzie temu świadczyć. Dziękuję bardzo.